Kowalski? Chodź tutaj. Kowalski, jak ty wyglądasz? Kowalski, zabierz rękę. Ile razy do ciebie mówiłam, żebyś nie przychodził do szkoły bez wąsów? Dawaj dzienniczek. Oj, Kowalski, naprawdę. Z tobą to jest Sodoma, Gomora i... A co to jest? Przecież to są... Przecież to są twoje wąsy, Kowalski. Dlaczego ty, dlaczego ty ich nie nosisz?
Bo to nie są moje wąsy.
W takim razie czyje to są wąsy?
Ja się wstydzę powiedzieć.
Wiesz co, Kowalski, ja do ciebie nie mam siły. Ja mam zadzwonić po ojca? Czy ty tego naprawdę chcesz?
Nie.
Naprawdę chcesz, żebym zadzwoniła po ojca?
Ja się wstydzę.
Nie chcesz?
Nie.
Oj, Kowalski, daj mi słowo. Ja nie mam czasu tutaj, wiesz, z tobą w ogóle cza- czasu na, na ciebie tracić. Ja muszę iść z programem naprzód.
Czy pani mnie wzywała?
Dzień dobry, panie Kowalski.
Dzień dobry pani, Kowalski.
Miło mi pana widzieć. Pan siada. A więc proszę pana, wezmę, no jak pan to...
Julek, jak ty wyglądasz? Gdzie są twoje wąsy? Gdzie są twoje wąsy?
Dobrze, dobrze, bez, bez krzyku. Do te... Nie, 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 kochany, bez rękoczynów.
Julek był do...
Bez rękoczynów, to jest szkoła, to jest, to jest, to jest placówka oświatowa. Chyba pan bób spożywał dzisiaj w ogóle, na, wie pan, na obiad.
Szanowna pani, czy moglibyśmy porozmawiać przez chwileczkę w cztery o, e, oczy? Szanowna pani,
Tak.
nasza rodzina znajduje się w bardzo ciężkiej sytuacji materialnej.
Ale proszę pana, oczywiście, wiadomo.
Po prostu nie stać mnie na tyle par wąsów.
Dobrze, ale to nie usprawiedliwia tego, żeby syn, żeby dziecko przychodziło do szkoły bez wąsów.
I dlatego Julek nosi wąsy swojej matki. Ale w sumie to się nie dziwię chłopakowi, że się wstydzi nosić babskie wąsy.
No to babski, się nie wstydzi.
Wiesz, czasami to mam ochotę wyrwać się gdzieś daleko stąd, uciec, zapomnieć. A ty?
Wiesz, ja też. To nie jest miejsce dla takich fajnych pcheł jak my.
E, patrz jaka duża.
O.
Siema.
E, cześć, a ja cię tu wcześniej nie widziałam.
Hej.
A co ty taki chudy jesteś, koleżko?
E, e, no bo się u nas nie przelewa.
A, u nas się nie...
A, rozumiem.
A ty skąd?
No ja nie jestem z wąsów.
A,
A skąd?
Z dołu, chodźcie na dół, tam jest fajna balanga.
e, a gdzie to jest?
Na dole.
No to chodźcie.